No witam, to jest szczepienie, które pokazywałem w ostatnich dniach, jak to wykonuję. No i możecie zobaczyć, że tutaj oba zrazy się przyjęły. Każdy z nich wydał przyrost długości około 40 cm, a więc jest to szczepienie z sukcesem. Zdjąłem tutaj przed chwilą taśmę, powinno się to zrobić wcześniej. Powinno się tą taśmę ściągnąć po około 3 miesiącach od założenia zrazów. Wcześniej można ją przeciąć, aby nie ograniczała wzrostu kory na grubość. A więc widzicie, że jest sukces. Zachęcam do szczepienia tą metodą, bo jak widzicie, udaje się. Do zobaczenia.